My maker, I do.
Transformers. Ostatni Rycerz.
Siema, siema, witajcie wszyscy Transformersowi fani, z tej strony jak zwykle Sebu. Witajcie w niestety ostatniej już teorii na tym kanale, jeżeli chodzi o The Last Knight. A więc nie zapominajcie o łapce w górze, subskrypcji, polubieniu, komentarzu oraz dodawajcie do ulubionych i fajnie, aby było dużo łapek i wyświetleń pod ostatnim filmem, znaczy teorią. A więc nie będziemy z teorią. Jest to jeden przetrwa, jeden zginie, czyli cytat z wojny o Cybertron, prawda? Jest to dosyć istotny cytat, bo nie wiadomo, kto w piątej części zginie i czy któryś z głównych trzech postaci zginie. A w tym filmie oczywiście omówię sobie ich i zakończę, yy, że tak powiem, yy, teorię. Na początku nasz Optimus Prime, czyli jedna z ważniejszych postaci. Wiem już, że zostanie ona zahipnotyzowana i zmuszona przez stwórcę, czyli Quietusę, do właśnie walki z Bee. Yy, nie wiadomo, czy też Megatron nie będzie zahipnotyzowany, ale o nim za chwilę. Jego Altmode oczywiście nie zmienia się. Jak się okazało w późniejszych, że tak powiem, szukaniach przeze mnie, on jest też jednym z tych rycerzy, ale potem stał się Prime'em. Jak? Czemu? Tego jeszcze nie wiem, może w filmie wytłumaczą, mam nadzieję. A tak ogólnie to film zapowiada się dosyć ciekawy, chociażby walka Optimusa z Bumblebee'em. Jedna z lepszych, że tak powiem, możliwości elementu walk. Jak widzimy na początku mm, kilku zwiastunów właśnie tutaj jest latający, że tak powiem, nieaktywny Optimus Prime. Po czym w późniejszym, y, chwilowo pierwszym zwiastunie widzimy już go aktywnego na jakiejś planecie. Być możliwe, że stwórcy albo on sam się aktywował po zetknięciu z czymś lub z Energonem, lub po prostu jak spadł na planetę. I, i próbował uciekać przed stwórcami, którzy zmierzali w jego stronę, czyli w naszą, czyli Ziemi. Mam nadzieję, że w filmie wytłumaczą, czemu wyprawa Optimusa skończyła się jakby fiaskiem i nie dotarł on do stwórców, tylko stwórcy albo stwórczyni, bo będzie tylko jeden stwórca, jak wiemy, yy, odnaleźli jego.
A właśnie najdziwniejsze jest to, ja tak teraz sobie zadałem to pytanie, czemu fioletowy kolor oczu? Bo skoro w serii Transformers Prime i chyba tylko tam, znaczy tak dobrze nie pamiętam, występuje ciemny energią, czyli krew Unicrona, czemu to nie jest Unicron? Niektórzy na moim kanale pisali, że ta latająca baza i Quaitesa to jest Unicron pod jedną inną formą, ale ja się z tym nie zgadzam zupełnie. Wiem, że stwórcy albo stwórczyni powinna mieć inny wygląd, taki jakby w czwartej części, ale zastanówmy się, jak ona yy, albo oni, o ile będzie ich więcej, przeżyli tyle tysięcy lat. No, oni pojawili się za czasów dinozaurów dopiero na Ziemi i zaczęli tworzyć Transformery, więc yy, musimy sobie zdać sprawę, ile la lat by taka istota miała żyć i możliwe, że ona się jakby yy, przez to zrekonstruowała, przez tą materię i stała się lepsza, wytrwała, no nie wiem, ja to tak odbieram.
I was just a normal kid
Optimus nie wiadomo, czy na końcu filmu powróci do swojej y, normalnej formy, czy będzie zły do końca filmu, ale mm, pod zwiastunem polskim był taki cytat i mnie on zaciekawił.
before my world fell apart. Went to normal school,
Y, ścigani staną się bohaterami, a bohaterowie staną się ścigani.
lived a normal life. Some kids used to tease me.
Na pewno chodzi o nasze główne postacie, na pewno nie o Bee, chodzi tutaj oczywiście o Optimusa i o Megatrona.
Ah, loser. As far as you're concerned, my boyfriend. That
Pewnie ścigany stanie się bohaterem, chodzi tu o Megatrona, bo on jest ścigany w sensie przez Cybertron, że wiecie, zniszczył planetę i tak dalej i dla Ziemi może stać się ratunkiem, bo widzimy, jak walczy z Optimusem podczas jednego ze zwiastunów.
You run like a girl. You throw like a girl.
A jeżeli chodzi o naszego Megatrona, znaczy tfu, Optimusa Prime'a, to uważam, że on z bohatera zmieni się w tą negatywną postać, ale wydaje mi się, że tylko w tej części i na końcu filmu wróci do normalnego i powie mi, jak go odhipnotyzować, bo w najnowszym trailerze oczywiście go wam nie pokażę, musicie znaleźć sobie go sami, bo po prostu, wiecie, czas mnie zżera, że tak powiem, z tą teorią.
You fight like a girl. I want to stay, and I want to fight them. Funny what you can do when all you have left depends on it. Done. Fight like a girl? Yeah, I fight like a girl.
Jest pokazane, jak stwórcy, jak widzimy ten łańcuch, w którym jest przykuty Optimus, puszczają jakąś wiązkę prądu albo y, energonu. Być możliwe, że oni go tam, albo ona raczej go torturuje, no.
Don't you?
On to, on sam nawet w tym pierwszym zwiastunie mówi, wybacz mi, yy, w polskiej wersji językowej, tak to przetłumaczyli, bardzo fajnie. Yy, co naszej drugiej dobrej postaci? Mówię oczywiście o Bee. Powiem tyle, wow. Ale i też nie wow, yy, bo wygląd znowu jest taki jak w pierwszych, w jedynce, w dwójce i trójce jest znowu taki sam. Mi to zaczyna się powoli nudzić. Wiem, że zmienia się jego alt mode, ale umówmy się, że wyglądem przypomina on mi tego z trójki. I z dwójki trochę też.
Troszkę mi już wygląd się znudził tej postaci, że tak powiem. Jeżeli chodzi oczywiście o jego utożsamienie, będzie on y, może nie liderem drużyny, ale na pewno będzie pomagał tej Kate'owi mm, tam, prawda, rozwikłać tenże sekret Transformerów o tej tajemniczej broni, tak?
Started as a legend, one of the greatest of all. For years we've kept it hidden.
Nie wiadomo, czy będzie on wiceliderem, bo jak wiem, wiceliderem jest Hound, czyli pewnie Hound będzie dowodził tą małą grupką
Protector.
Optimus Prime, you destroyed your home.
łącznie z Bee i nie wiadomo, czy po The Last Night Bee nie stanie się dowódcą drużyny.
You seek redemption.
No nie wiadomo, musimy czekać na film. Ja oczywiście y, powiem tak, jedna z moich teorii się, jakby to powiedzieć, sprawdziła, ale też nie. Yy, ktoś powie jaka. Pod starym kanałem był taki komentarz jednego z widzów, że yy, szkoda, że ten statek zostanie zniszczony, a ja potem napisałem mu, że nie tylko statek zostanie zniszczony, ale i też piramida, bo stwórcy chcą jakby zatrzeć ślad po, so, yy, po Transformerach na ziemi.
These are troubled times. Without leaders, chaos reigns.
I to prawda. Yy, w ostatnim, jakby to powiedzieć, yy, można by powiedzieć, slajdzie lub yy, przedłużeniu naszej teorii będzie właśnie pokazany ten moment z najnowszego spotu, gdzie właśnie niszczona jest ta, y, że tak powiem, machina, która miała niszczyć słońce i statek już też widzieliśmy, jak został zniszczony, y, a w sumie ta arka.
Two worlds collide. We're all standing in its way. Now the great mission of to turn the tide of human history.
Więc to tyle, jeżeli chodzi o moje takie rzeczy, które się na pewno sprawdzą. Jeżeli chodzi teraz o postać naszego B, to też przemyślałem sobie i możliwe, że <laughs> tą kuźnię albo ten młotek ma już wcześniej, bo nie wiem, czy zauważyliście, ale w, w tym takim małym ala zwiastunie o historii jest pokazany B na plakacie i
The imminent destruction of everything we know and love begins.
When all seems lost, a few brave souls
z tyłu coś ma i to jest właśnie ten młot. Na angielskim YouTubie też widziałem, że ktoś to zauważył, więc brawo dla tej osoby.
can save everything you've ever known. The operation's over.
A i możliwe, że wyklucza to też, że to jest właśnie kuźnia Solusy Prime. Chociażby mógłby mieć tą kuźnię, no czemu nie? Czemu by nie dodać takiego smaczka fanów yy, na przykład serii Transformers Prime? No, dla mnie coś fajnego. Jeżeli chodzi jeszcze o kwestię Megatrona. Yy, najbardziej zaciekawia mnie fioletowe oko w tym, że tak powiem, jakby to powiedzieć, nie zwiastunie, tylko tym fanarcie, który został nam jako pierwsza głowa, że tak powiem, albo stylizację Megatrona i że on się pojawi ujawniona. Bo moim zdaniem nie jest to przypadkowe. Być możliwe albo Quintessa go zahipnotyzowała wcześniej i jeszcze skąd mają te blizny? Oto, oto jest moje właśnie pytanie. Może ktoś z was wie, bo ja sam myślę, to jest moja teraz taka ostatnia teoria, że te blizny są jakby znaczeniem opętania. Być możliwe, że Megatron był wcześniej opętany, bo skąd by miał tą bliznę?
Albo po prostu był silniejszy i oparł się woli stwórców. Yy, Kolejną taką teorią, jeżeli chodzi o jeszcze naszego Megatrona, jest taka, że skoro Bay powiedział, że może być Unicron, to wydaje mi się, że pod koniec szóstej części Optimus i, i B i możliwe Decepticony będą walczyć z czymś gorszym, czyli z Unicronem. I na tym będzie się opierała nasza y, szósta część po spin-offie o B. O ile szósta część o spin-offie o B nie będzie normalną szóstą częścią. To jeszcze zobaczymy z czasem. Więc myślę, że Unicron pod koniec filmu go opęta, bo jak wiemy, Megatron yy, z serialu Transformers Prime i ogólnie był bardzo silny na opętania, co by świadczyło ciemny energon w jego oczach. Nie wiem, to jest moja teoria, bo skąd by było to? A i też Altmold Megatrona, no wiadomo, jest to ten samolot. Niektórzy z was pisali mi, że on nie będzie miał Altmoldu, ale jak już zabawka ma Altmold i już jest to potwierdzone, to raczej nie zrobiliby czegoś takiego i on będzie miał ten taki ala myśliwiec, nie wiem jak nazwać ten... Po prostu superowy, nie wiem, myśliwiec, jet mold, o jak chcecie to nazywać. I moim zdaniem jest to bardzo ciekawe. Ciekawi mnie jeszcze, czy Bay nie zapomniał o nanotransformacji, bo szczerze, jakby jej nie było, bym się trochę na filmie zawiódł i powiedziałbym, nagle magicznie Galvatron yy, stracił wszystkie zdolności i ewoluował w Megatrona z pierwszych części. To by było dosyć dziwne. A i też yy, to z Lennoxem jeszcze, ja to tu naruszę, bo mm, widziałem tam właśnie y, kilka zdjęć z tego, z tej rozmowy z Lennoxem i mi się wydaje, że Lennox albo go jakoś przekupi, albo będzie to samo co w trójce, yy, kiedy Megatron yy, zajumał Sentinela i chciał, wiecie, tam sojuszu i tak dalej. Być możliwe, że tu będzie tak to, to samo, albo po prostu Megatron stanie w obronie Ziemi, bo będzie się domyślał, że zostanie ona zniszczona, a wiemy, że na Ziemi Megatronowi też trochę tam zależy, żeby nią też pewnie władać i tak dalej. A i na swoją planetę nie może przecież wrócić po tym, co zrobił, tak? Więc może to będzie jego odkupienie winy, a Optimusa właśnie zniszczenie Ziemi, no. Nie wiem, jeżeli wiecie ciekawsze rzeczy macie albo już się domyślacie, to możecie śmiało napisać. A więc, jeżeli chodzi o naszą teorię, to by było na tyle. Właśnie tu leci sobie nasz trailer. Jeszcze powiem wam, co się stanie z teoriami. Będzie jeszcze ostatnia teoria, jeżeli chodzi o teorię, ale to już będzie po filmie, jakby takie podsumowanie z tego filmu. I to już będzie jakby koniec, czyli teoria, podsumowanie dopiero jak będę na filmie, a za teorię wchodzi co gdyby, ale ta seria dopiero będzie po teoriach, czyli po tej ostatniej, ostatniej tam w przyszłości, więc na razie zamiast teorii teraz będzie kto to w sobotę, żebyście się nie zdziwili, czemu nie ma teorii, to właśnie już mówię dlaczego, bo wchodzi seria kto to, powrót do przyszłości zostaje, a seria Prawda, co gdyby wchodzi od lipca pierwszego, a więc będziecie mieli na co czekać.
From what was destined to arrive.
A więc ja nie przedłużam, ja kończę.
A thousand years we've kept it hidden.
Nie zapominajcie o łapce, subie, napisaniu, czy teorie wszystkie się podobały.
The secret history of Transformers.
Wiem, że pierwsze nie były najlepsze, mogę się wam do tego przyznać, ale mam nadzieję, że teraz wam się bardziej podobały. I siemano, yo, papa!